Prezentuję firmę Zielbruk, która od trzydziestu dziewięciu lat produkuje elementy wibroprasowane. Z firmą Górażdże, z koncernem współpracujemy od wielu lat. Bardzo chętnie uczestniczę w tych konferencjach. Tematy są bardzo ciekawe i na czasie. My również zajmujemy się w tej chwili tym, jak ograniczyć wpływ na środowisko, bo to jest nie tylko taki trend, ale również wymogi. Na przykład, jeżeli chodzi o naszą branżę, coraz więcej sprzedaje się kostek eko.
Dla nas jest to bardzo ważny punkt dyskusji, wydarzenie, które określa kierunki rozwoju materiałów niskoemisyjnych. Te kierunki określane się są wspólnie z naszymi partnerami, zarówno z branży domieszek chemicznych, jak również ze środowiska naukowego, no i naszymi partnerami, którzy zajmują się w codziennej pracy produkcją betonów, produkcją betonów niskoemisyjnych, które faktycznie będą w najbliższym czasie odgrywały coraz większą rolę w budownictwie.
Każdy będzie się musiał przyzwyczaić do stosowania innych materiałów budowlanych w naszej branży betonowej z cementem na czele. Dobrze mieć tą świadomość, odpowiednio wcześnie się do tego przygotować. Zmiana nawyków, ograniczenie emisji C O dwa w każdym aspekcie naszego życia jest bardzo ważne.
Ważniejsza zmiana to zmiana w podejściu do projektowania, w podejściu do modelowania tych wyrobów budowlanych. O ile jeszcze niedawno w kontekście projektowania takich wyrobów, projektowania takich rozwiązań, mówiliśmy o właściwościach mechanicznych, mówiliśmy o trwałości, teraz na etapie projektowania włączyliśmy już ten element zrównoważoności, element niskoemisyjności tych produktów.
Przyszłość branży widzę stabilnie. W kontekście równoważonego rozwoju i ograniczenia emisji C O dwa te procesy dzieją się zarówno na rynku materiałów budowlanych, stricte rozmawiamy o przemyśle cementowym, ale również betonowym. Podobne procesy dzieją się również w organizacji samej technologii robót betonowych, gdzie dużym wkładem w emisyjność są tematy związane z szeroko rozumianą logistyką transportu. Branża będzie się rozwijała, będzie szukała tych ścieżek rozwoju, gdzie redukcja śladów węglowych jest możliwa.